Z Ewangelii świętego Łukasza. Gdy raz Jezus modlił się na osobności, a byli z nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy, za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napomniał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyzny, arcykapłanów i uczonych w piśmie, zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie.
Dzisiaj Jezus zadaje dwa pytania, z których pierwszy jest wstępem do drugiego, ważniejszego. Wpierw zadaje ogólne pytanie, za kogo ludzie mnie uważają? I padają różne odpowiedzi. Jest prawdą, że gdybyśmy zadali to samo pytanie mieszkańcom naszego miasta, to również usłyszelibyśmy różne odpowiedzi. Mianowicie, że Jezus jest jednym z wielu bogów, albo że jest wielkim prorokiem. Ktoś inny powiedziałby, że był zwykłym człowiekiem, a niektórzy może twierdziliby, że Jezus w ogóle nie istniał. Jest On fikcyjną postacią wymyśloną przez chrześcijan. Kiedyś słyszałem, że na świecie jest tyle racji, ile ludzi. Każda osoba ma swoją rację. Rzeczywiście można usłyszeć wiele różnych opinii na temat Jezusa. Jednak to, co jest unikalne w chrześcijaństwie, to jedna prawda. Bóg, który jest centrum życia chrześcijanina. Dlatego chwilę później Jezus zadaje swoim uczniom kolejne pytanie. A wy za kogo mnie uważacie? To pytanie jest decydujące. Jezus nie pyta już o to, co mówią inni. Nie interesuje go opinia tłumów. On kieruje to pytanie prosto do serca każdego z nas. Bo w wierze nie chodzi tylko o to, co mówi społeczeństwo, rodzina czy nawet wspólnota. Chodzi o twoją osobistą odpowiedź. Kim dla ciebie właśnie dzisiaj jest Chrystus? Możesz słyszeć wiele różnych odpowiedzi wokół siebie.
Jedni powiedzą, że Jezus to wielki nauczyciel, inni, że prorok, jeszcze inni, że ktoś, kto żył dawno temu. Ale to nie wystarczy. Najważniejsze jest to, czy ty sam masz odpowiedź. Czy naprawdę wiesz, kim jest dla ciebie Jezus? Często nie wiemy, kim On jest dla nas osobiście. Szukamy odpowiedzi u innych ludzi albo w internecie i zaczynamy żyć cudzym życiem. Bywa też gorzej. Nie znajdując odpowiedzi, przestajemy jej szukać. Wtedy Chrystus staje się dla nas nikim. Pojawia się obojętność, a obojętność rodzi pustkę. Pustka prowadzi zawsze do życia bez sensu. Człowiek rezygnuje z walki o relacje z Bogiem. Kościół i sakramenty tracą znaczenie, a relacje z bliskimi zaczynają się rozpadać. Dlatego dziś tak ważne jest, by każdy z nas spojrzał szczerze na swoją wiarę i swoją relację z Bogiem. Zadał sobie pytanie, kim dla mnie jest Chrystus? I odpowiedział uczciwie przynajmniej przed samym sobą. Może okaże się, że od dawna jesteś daleko od Niego, że Jezus jest dla ciebie nikim, bo nie masz z Nim żadnej więzi. Nawet wtedy On się od ciebie nie odsuwa. Czeka, aż twoje nie zamieni się w tak. A może dzisiaj warto odwrócić pytanie i zapytać Chrystusa, a za kogo Ty mnie uważasz, Panie? Spójrz wtedy na wszystkie cuda, które Bóg już uczynił w twoim życiu. Na momenty, gdy wybaczał ci i niszczył twoje grzechy, na Jego słowa pełne miłości, na sakramenty, przez które cię karmił swoim ciałem i krwią. W tym wszystkim możesz odnaleźć Jego odpowiedź skierowaną właśnie do ciebie.
Audycja została przygotowana przez Radio Warszawa.